Rentgen. Sprawy naświetla Dariusz Ziemiańczyk.
To jest Rentgen. Darek Ziemiańczyk, witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest przewodniczący Rady Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Łodzi, zarazem prezes Rejonowego Koła Pszczelarzy w Tuszynie, Jan Ramięga. Witam Pana.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie Janie, niebawem, to jest w dniach szóstego, siódmego, ósmego września w Rogowie, na terenie Leśnego Zakładu Doświadczalnego przy ulicy Akademickiej odbędą się czterdzieste Ogólnopolskie Dni Pszczelarza. Jest to jedno z większych, jeżeli nie największe pszczelarskie święto w naszym kraju. I na temat właśnie tego spotkania, tego święta chciałbym, abyśmy dzisiaj porozmawiali, ale zanim porozmawiamy o tym wydarzeniu, chciałbym pana zapytać o kondycję polskiego pszczelarstwa. Z jednej strony bowiem słyszymy, że mamy bardzo dobrej jakości miody, z drugiej usłyszeć można, że nasz kraj zalewany jest miodami w dużej ilości, miodami o niskiej jakości z krajów spoza Unii Europejskiej. Jak wygląda ta, ta siła, ta kondycja polskiego pszczelarstwa?
No, w większości pszczelarze mają duże kłopoty ze sprzedażą miodów, ponieważ no, w marketach jest miód techniczny. Już teraz nie, nie mówią, że to jest miód, tylko że miód techniczny.
Co to znaczy miód techniczny? Bo ja pierwszy raz, przyznam się, będąc laikiem, słyszę o takim miodzie.
Ponoć Chińczycy wyprodukowali miód z ryżu. Tak, tak do nas tutaj dochodzi. To jest właśnie ten techniczny miód. Kiedyś to nazywano miodem sztucznym, prawda? Jak byliśmy dziećmi, na stołówkach szkolnych, innych podawano właśnie miód sztuczny. W tej chwili już mówi się o tym, że jest to miód techniczny. Do niedawna był to tani miód w marketach, ale nie nazywano go technicznym. Dziś już oficjalnie, chociaż jak rozmawia się z ludźmi, oni mówią, ale jest słodki. No i troszeczkę to...
I przypomina, rozumiem, normalny miód z pasieki.
Nie jadłem go, powiem szczerze, <laughs> bo wizualnie tak.
Aha. Ale wizualnie?
Chociaż on inaczej się krystalizuje, on inaczej dla wytrawnego już pszczelarza to się da poznać. Mhm.
Bo miałem z czymś takim do czynienia właśnie, gdzie krystalizacja następowała, robiły się takie słoneczka w słoiku. Jeden punkt, od tego szły promienie. To już na sto procent nie jest miód naturalny, zebrany przez pszczoły z kwiatów, nektar przetworzony z enzymami yy, pszczelimi gardłowymi, tylko jest to już coś sztucznego.
Erzac. Wracając do tej, do tej no właśnie kondycji polskiego pszczelarstwa.
Kondycja polskiego pszczelarstwa myślę, że nie jest zła. Borykamy się z dużymi problemami zdrowotnymi pszczół, różnymi chorobami, szczególnie waroza, zgnilec amerykański. Ostatnio bardzo mocno atakuje nosemoza. Już jest to trzecia odmiana tej nosemozy, gdzie po prostu zostaje w ulu miód, zostają ramki, zostaje wosk, czerw, a nie ma pszczół. Giną pszczoły bezpowrotnie. Jest to bakteria, która roznosi się bardzo szybko. I co ważne, na to nie ma lekarstwa. Nie ma czym tego leczyć, można zapobiegać. Przede wszystkim jest to higiena pracowni pszczelarskich do wybierania miodu, jak i higiena w ulach.
Proszę powiedzieć, czy te problemy, o których pan mówi, czyli te, te choroby, czy to są problemy, z którymi wy, pszczelarze, spotykacie się no, od relatywnie niedawna? Czy te choroby, czy te problemy, no one były już wcześniej, tylko, no nie wiem, być może nie były zdiagnozowane. Na przykład.
No nie, no waroza jest zdiagnozowana już w latach osiemdziesiątych, koniec lat siedemdziesiątych nawet ubiegłego wieku, gdzie wtedy no, bardzo dużo pasiek zamarło po prostu, bo
Czyli w czym jest problem? To się nasila?
tak, to, to jest, no nie chcę w, te, w tej chwili wchodzić w cykl, jak to wygląda odnośnie, bo ona się rozwija na czerwiu, na młodej larwie, którą jajeczko składa matka, przekształca to się w larwę, poczwarkę i owad. I wtedy ten owad wychodzi okaleczony.
Bez wątpienia są to problemy, z którymi wy się, pszczelarze, borykacie. Ale powiedział pan, że jednak pomimo wszystko ta kondycja nie jest taka zła.
No nie jest taka zła, ponieważ no, walczymy.
Czyli co? Szkolenia.
Szkolenia, walczymy z tą warozą. Właśnie teraz jest okres, kiedy podajemy leki, bo na warozę akurat są środki, którymi zwalczamy tą warozę, bo to się strasznie mocno namnaża w ulu.
Czy to nie zniechęca, te problemy, o których pan w tej chwili mówi, nie zniechęca Pszczelarzy, młodych, powiedzmy adeptów sztuki pszczelarskiej do zakładania nowych pasiek, do wchodzenia w tę tematykę, no, w to środowisko?
Mhm. Młodzi garną się do pszczelarstwa. Z roku na rok przybywa tych młodych pszczelarzy. To jest dobrze, bo był...
No, siłą rzeczy, tak musi być.
Tak, no musi być, ale, ale nawet to nie jest tak, że to syn po ojcu, po dziadku, ale przychodzą nowi w ogóle, którzy nie mieli z tym do czynienia.
Przekazanie powiem, tradycji.
Tak, nie mieli tych tradycji.
Mhm, mhm.
No i zaczynają się tym interesować. Nie wiem, czy uważają, że to jest tak świetny interes. Czasami na...
No właśnie, jest świetny?
na... <laughs> Nie, nie.
Dokładacie, czy tak niekoniecznie? Raczej nie.
Raczej nie dokładamy, no tym bardziej, że są programy wspierające pszczelarstwo, gdzie y, można doposażyć sobie pracownię.
Mhm. Ja oczywiście, moje pytanie było takie, powiedzmy na pograniczu troszeczkę dowcipu, no bo siłą rzeczy, gdyby się dopłacało do jakiegokolwiek biznesu, no to raczej on by zanikał, a nie się rozwijał.
Rozwija.
Jak nasze województwo wygląda na tle kraju?
No jest to średni związek, bym powiedział, ponieważ w tej chwili pszczelarzy w województwie łódzkim, bo to trudno powiedzieć, bo na przykład Łowicz podmazowiecki należy i tu już ubywa.
A ilościowo? Mhm.
Natomiast tak jak mówię, tam Wieruszów czy inne są z Wielkopolskiego, a, a należą do łódzkiego.
No tak.
Jest około trzech tysięcy pszczelarzy i około, około sześćdziesiąt tysięcy rodzin
Rodzin, rodzin pszczelich. Czy...
pszczelich.
Mhm.
Nie licząc właśnie niezrzeszonych pszczelarzy, którzy, no dziwię się, że nie chcą się zrzeszać.
No tak. Ale właśnie może to święto, to święto, ogólnopolskie święto pszczelarzy, które odbędzie się w Rogowie, będzie bardzo dobrą taką, taką platformą i taką możliwością namówienia, powiedzmy, kolegów tych niezrzeszonych do tego, aby, no, aby się zastanowili nad ewentualnym wstąpieniem do, do związku, no tego czy, czy innego, ale powiedzmy, żeby się zrzeszali. No i właśnie, mieliśmy bardzo krótko rozmawiać i zrobić taki wstęp, a troszeczkę dłużej na temat święta. Okazuje się, że proporcje nam się czasowe zmieniły. No i przechodząc już do tego wrześni-, wrześniowego wydarzenia w Rogowie. Z jakiego powodu, po co organizujecie te, te ogólnopolskie dni pszczelarza? Czy to przede wszystkim chodzi o takie towarzyskie spotkanie pszczelarzy, wymianę doświadczeń, czy też no, jakieś inne jeszcze tutaj kwestie wchodzą w grę?
No na pewno towarzyskie też są, wtedy wymiana doświadczeń.
Jedni mówią, kupiłem taką wirówkę i ona mi się sprawdza, prawda, do miodu, a inny jest zaciekawiony właśnie tym, czy właśnie kupić taką, czy taką wirówkę. Tutaj mamy porównanie, przyjeżdżają różni producenci sprzętu pszczelarskiego.
Czyli będzie można nie tylko porozmawiać, ale rozumiem, kupić pewne rzeczy.
Tak, można, można kupić, można zobaczyć, jak to pracuje, jak to się prezentuje, jak to się obsługuje. No także mówię, ci pszczelarze, którzy mają doposażone już takie pracownie, też tym mniejszym po prostu pokazują. O, widzisz, taka wirówka, taką kup, bo będziesz zadowolony.
Czyli spotkanie towarzyskie, znaczy ja akcentuję i zaczynam od tego spotkania towarzyskiego, ale powiedzmy, że ono jest na końcu. Ale powiedzmy, będzie, będą wystawcy, czyli będzie tak. można y, kupić. Będzie można z tymi producentami, producentami różnych akcesoriów, narzędzi do produkcji miodu, czy ogół, no, powiedzmy związanych z szeroko rozumianą właśnie tą branżą pszczelarską, porozmawiać na miejscu, nie wiem, wymienić się adresami, kontaktami i tak dalej. Czy będą również na przykład e, jakieś e, wykłady?
Tak, tak, będą, będą wykłady. Będzie na przykład pan profesor Kołtowski z Puław na temat roślin miododajnych, co nie tuje sadzimy teraz, tylko lipy i inne rzeczy, które wspomagają to pszczelarstwo, bo bioróżnorodność u nas spadła. W tej chwili jest, kiedyś były granice między polami, gdzie miedze, tak, gdzie rosły różne chwasty.
Czyli miedzę. Chwasty, kwiatki, tak.
Tak, dzisiaj jest to wyniszczone wszystko opryskami, nie ma tej bioróżnorodności.
Tutaj będzie wielowątkowość tej materii w kontekście tych właśnie dni szósty, siódmy, ósmy. Ja rozumiem, że dla tych wszystkich, którzy są zainteresowani, można dokładny program tego wydarzenia i co się będzie działo z tym takim godzinowym rozpisaniem, chyba już, prawda, no bo to tak dużo czasu już nie zostało, będzie można zapewne znaleźć w mediach, na waszej stronie.
Tak, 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 tak. Na stronie Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Łodzi, na stronie Polskiego Związku Pszczelarzy również są te, ten program cały, co kiedy będzie się działo. Mówię, w sobotę będą wykłady, wstęp wolny, zapraszamy nie tylko pszczelarzy, może i Każdy, kto ma ochotę, będzie na temat właśnie produktów pszczelich wykład.
A miody będzie można kupić?
Tak, miody i z różnych, z różnych mam zgłoszenia na to z całej Polski, można powiedzieć, co przyjadą pszczelarze z miodami.
Mhm. Rogów będzie gościł pszczelarzy, a ważną i jeszcze istotną informacją jest również to, że to święto ogólnopolskie pszczelarzy będzie połączone z dożynkami gminnymi gminy Rogów, czyli no, siłą rzeczy mieszkańcy gminy Rogów, jak i Urząd Gminy w Rogowie, no, również włączył się, rozumiem, właśnie w organizację.
Rok, tak.
No to, że dożynek, no to siłą rzeczy, bo to organizują, <laughs> ale, ale święta waszego pszczelarza.
Tak, tak. Tu wielkie podziękowanie do wójta gminy, który naprawdę, jak tylko żeśmy się do niego zgłosili, czy moglibyśmy tutaj na tym terenie zrobić taki, takie święto, bardzo mocno się włączył, bardzo mocno nam pomaga.
I rozumiem, że, i bo musimy niestety kończyć, że również Leśny Zakład Doświadczalny, czyli S G G W Warszawski.
Tak, tak, użyczył nam teren, użyczył nam bursę studencką, gdzie zakwaterowani będą pszczelarze z różnych.
Czyli w Rogowie znaleźliście bardzo dobry klimat e,
Bardzo dobry. To trzeba podkreślić, że tu jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni z współpracy z samorządowcami.
i z S G G W. Nie zapomnijmy.
A S G, tak, S G G W jak najbardziej, tak jest.
Bardzo dziękuję panie Janie za dzisiejszą rozmowę. Przypomnę, że moim i państwa gościem był przewodniczący Rady Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Łodzi Jan Ramięga. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.